Cześć, tutaj
Już siemanko, z tej strony ja dzisiaj, no widzicie, obiecałam wam jeszcze jeden odcinek. Jak widzicie, dałem wam, a wy myśleliście, że nie było w komentarzach, to akurat będzie. Dzisiaj ze mną też tata, bo tego samego dnia, ale będzie więcej odcinków, będzie więcej wybuchowych.
wybuchowy. Teraz mamy taki zamiar, nie wiem, czy pamiętacie z ostatniego odcinka naszą wielką jaskinię wypełnioną TNT.
To właśnie wtedy i bo jest właśnie poszerzona i tu strasznego.
Dzisiaj ją poszerzamy. Natomiast planujemy wpuścić tutaj,
Creepery!
tak jest, klipery.
I zaktywują nam TNT, potem jeśli wszystkie nie wybuchną, to będzie japa po prostu. Ale tu będzie dużo, dużo, dużo TNT. Więc jeszcze więcej zrobimy dzisiaj odcinków, ale nie wiem, czy bardzo dużo, bo to nie wiem, czy zależy od perspektywy, czy tak dalej. Ale w takim razie dzisiaj jest ten odcinek. Piszcie się, że...
Seweryn?
Co?
Mam takie... Ło! Ty tam u góry użyłeś to TNT?
Tak.
Ja tu na dole układałem, ja nie wiedziałem o tym, że tam u góry układasz. Wow! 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 Ja myślę, że trzeba tutaj teraz połączyć jakoś te TNT.
Może zrobiłem taką jedną górkę. Tata, czekaj.
Tutaj zrobię górkę.
<gasps> Żelazo!
Gdzie żelazo masz?
Mam tu. Zrobiłem żelazo. Blok żelaza. Tak.
O, połączyłem to z tym.
<gasps> Jeszcze więcej. Zaraz wysadzimy i więcej.
Seweryn, wpuszczaj już tu klipery, a ja postaram się doładować trochę, połączyć te TNT. A tu jeszcze to wpuszczę jakieś inne rzeczy, nie wiem, pająki, jakichś innych tych.
Ale one wybuchną zaraz.
Puszczaj.
Jeszcze nie wpuszczę. O, może Blazona.
Ale czekaj, jak tutaj wrzucę, czekaj, patrz. Jak tutaj wrzucę, co to jest tutaj to? Ek.
Jajka.
Jakie jajko?
Jajko kurczaka. Widzisz, możesz rzucać. Ha!
Ile tu będzie? O, będą kury!
Kurki.
Niech będzie tutaj pełno kur, powpuszczamy. Niech sobie polatają po TNT. Będziemy od razu mieli pieczone kurczaki, jak wybuchnie.
Czyli kurczak.
No.
Normalny kurczak.
Teraz jeszcze wezmę te klipery, powrzucam. To tylko nie zabijaj, ale nie zabijaj kliperów, to one będą sobie chodzić same.
Ale nie, ale tata.
Które to są klipery? Te, tak?
Ale tata, nie bij ich, wiesz czemu?
Dobra, nie będziemy.
Bo one jak się za... Nie, w bok.
Szkielety?
Nie.
Tak, bo wiesz co, o, a tata, wiesz co, może my też zrobić zamiast creeperów te blaze, wiesz, tu dają blaze?
Ale to sobie usiądź na miejsce, bo przecież tego...
Bo kamera nam trochę przeszkadza.
No właśnie.
No i będzie i nie będą widzieć za... <gasps> Creeper! Nie będę głosa.
Ustawiaj klipery.
Nie.
Znaczy ja będę ustawiał klipery.
Ja.
Słuchaj, a ty ten. A ty ustawiaj TNT, dobra?
Ty. Ej. Co? Co to patrz?
Ale tu kliperów będzie!
Patrz na to. <laughs> Ale patrz, ale patrz. No, normalnie widzowie, patrzcie! Patrzcie na to, jak wszystko, jak creepery wybuchną, wszystko zrobimy. Na szczęście mam mieczyk w ekwipunku. Czemu? Rozwaliłem. <gasps> O nie! O, tata!
Co?
Spaliłem.
Nie!
No nie!
Nie!
Bo...
Rozwaliłeś całość, jak mogłeś?
Ale...
Postawiłeś pochodnie?
Tak, ale patrz, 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 tata, patrz!
Aaaa! Widzę!
No nie.
Ja.
Się! Jeszcze jedno!
Nie, bo spadają z góry!
Pokaż. A, gdzie?
Ja się, jestem w centrum eksplozji! Nie!
O, patrz! O, patrz! O, patrz.
Jak to się, Seweryn, stało, powiedz mi?
Bo chciałam pokazać widzom, jak gdzie jest mój miecz, ale to wszystko.
Zobacz, jaka dziura tutaj jest wykopana.
O, patrz.
Niesamowite, nie?
Nie! O, to, patrz!
Czy są jak... Ła! Co to jest?
Pająk! Zombie! Tata, masz miecz?
A, nie, nie, nie! Muszę uciekać.
Ja też masz mieczyk?
No właśnie nie mam mieczyka.
A wiesz, co ja mogę zrobić temu.
Możesz mnie uratować? Weź mnie uratuj.
Ja się uratuję, bo właśnie... <gasps> Patrz, to jest...
No ja nie mam mieczyka.
Ej.
O, całe szczęście. Bo naprawdę.
Kopi zombie! Kopi! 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 Weź do ziemi! No. Oni stamtąd przychodzą. Lepiej, dobra.
No to teraz dla widzów nie zrobimy tak położonego drugiego TNT, bo niestety nam się rozwaliło. Ale spróbujemy następnym razem zrobić to jeszcze większą eksplozję. Może całość wypełnimy kliperami i zrobimy po prostu jedną wielką bombę atomową, co?
A ja tutaj muszę zamknąć tutaj, no właśnie.
O. A co tu jest? A co tu jest? Za przejście się wybiło?
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Tutaj, zobacz. Tego nie było. Przejścia, widzisz mnie? Cześć. Zobacz.
O, widzę.
Tego nie było tutaj.
Bo może...
Się zrobiła jakieś przejście do jakiejś innej jaskini chyba.
Mamy dwie różne jaskinie, patrz. Ja tamtą zapełniłem TNT, bo jest niebezpieczne.
Ja lecę teraz do nieba.
Nie, stary! Bo ja wypełniam już to TNT.
Ale to już będzie... To jest nasza robota. Słuchajcie. To jest nasza robota. Włożyliśmy tutaj tyle TNT, że to wszystko tu wybuchło. Wyobrażacie sobie? Całe szczęście nasz domek jest cały. Nie wiem, czy ja pójdę sobie może odpocząć albo do wioski?
Ale nie wiem, jak stąd wierzą. <laughs> Tata, patrz. Tata,
Moja wieża świetlna też wybuchła?
ale masz rację, <laughs>
I się wisi w powietrzu. Niesamowite, co?
No, nie są. Ale tata.
No nic wtedy. Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Wkrótce pojawią się następne.
Ale dzisiaj może być nagrać jeszcze jeden, tylko że...
Tylko dopracujemy sposoby tego całego układania TNT, prawda?
Tak, ale pamiętajcie, że widzę, tu nie będziecie mówili, że więcej TNT tutaj wypełnimy, nie, bo to poleci tam i już po prostu rozwali nas cały dom.
To już nie możemy wypełniać, bo nam rozwali domek. No właśnie,
A my chcemy głębiej to mieć, a nie, tak, albo
a nie szerzej, prawda? Dobra, jeszcze raz dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.